Jak uzyskać taki ruch przy pomocy gimbala do smartfona? W standardowym trybie pracy gimbala taki ruch nie jest możliwy do wykonania, ponieważ od razu gimbal zacznie reagować w zupełnie inny sposób, a mianowicie jeżeli podniesiesz go za bardzo do góry, zacznie ci się przekręcać, a tak to nie będzie reagował na ruchy na bok, ani nie zrobisz tego operując joystickiem, ponieważ naciskając joystick gimbal po prostu będzie się przekręcać na boki. Aby użyć takiego trybu, gdzie smartfon będzie podążać za twoimi ruchami na bok, potrzebujesz trybu FPV. Tylko w tym trybie telefon będzie podążać za twoimi ruchami na boki, a prędkość tego wychyłu możesz również regulować. Teraz jest ustawione na najszybszą prędkość reagowania. Masz do wyboru jeszcze poziom średni oraz tryb wolny, w którym telefon dużo wolniej reaguje na ruchy twoją ręką i jak widzisz, znacznie później wraca po ruchu gimbalem do pionu. Jeszcze raz pokażę Ci ten tryb szybki. To jest tryb szybki, gdzie gimbal reaguje i od razu wraca do pionu, oraz tryb wolny, gdzie gimbal wraca po jakimś chwilowym czasie do pozycji, w której go odwracasz. To oczywiście jest niewielka aż taka różnica, aczkolwiek odczuwalna w momencie, kiedy zaczynasz to testować. Ten tryb przyda Ci się w momencie, kiedy chcesz faktycznie podążać za jakimś obiektem, tak żeby pokazywać go w tej samej pozycji, w której on się ustawia, a podczas realizacji dla klienta może on być przydatny w sytuacji, kiedy robisz na przykład filmik promocyjny z siłowni, pokazujesz kogoś wykonującego ćwiczenia. W tym momencie, na przykład jeżeli ta osoba robi brzuszki na ławce, podążasz za nią, tak jak się wychyla, tak ty utrzymujesz ją w kadrze, co może być też ciekawym efektem do finalnego wideo. Daj znać w komentarzu, jakiego gimbala ty używasz do smartfona.